Titled The Battle of the Giants.
Temat dzisiejszego wykładu to Bitwa mocarzy.
And we are going back into the Bible tonight.
Dzisiaj wieczorem wracamy do Biblii.
This is an expose of Revelation chapter 12, the book of Revelation by John.
Jest to omówione w 12 rozdziale Objawienia, Księgi Objawienia świętego Jana.
Revelation is God's protection from last day delusions.
Objawienie to Boża ochrona przed oszustwami dni ostatecznych.
As we have seen, Revelation tells us exactly who the main role players are going to be at the end of time, who's going to be involved in bringing about these great delusions and deceptions, and how we can avoid them.
Jak zauważyliśmy, objawienie mówi nam dokładnie, kto będzie odgrywał główną rolę przy końcu czasów, kto jest zamieszany w powstanie tych wielkich oszustw i zwiedzeń i jak możemy się przed nimi ochronić.
It describes an enormous struggle between the forces of good and the forces of evil, and it's just a brief summary.
12 rozdział Księgi Objawienia opisuje ogromną walkę pomiędzy siłami dobra i siłami zła. To po prostu zwięzłe podsumowanie.
The details of the war are given in the chapters prior to chapter 12 and in the chapters post chapter 12.
Szczegóły wojny podane są w rozdziałach poprzedzających i następujących po rozdziale 12.
So tonight we're just going to look at the struggle, and we're going to pick up on one or two important little components, and then we're going to go in the next lectures to the hub of the matter and see who's who and who is described.
Dziś przyjrzymy się bitwie, zajmiemy się kilkoma elementami składowymi, a później podczas następnych wykładów dojdziemy do kluczowej kwestii i zobaczymy, kto jest kim i o kim tu jest mowa.
Well, the battle started not only in Eden, before that even, but Genesis 1:27.
Bitwa nie rozpoczęła się jedynie w Edenie, ale jeszcze wcześniej. Pierwsza Mojżeszowa 1:27.
So God created man in his own image, in the image of God.
I stworzył Bóg człowieka na obraz swój.
He created him, male and female, he created them.
Na obraz Boga stworzył go. Jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich.
This is a fantastic new creation, where God creates beings that are male and female.
Oto wspaniałe nowe stworzenie, gdy Bóg stwarza mężczyznę i kobietę.
And God said, let us make man in our image.
Rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz nasz.
There's a plural over there.
Tu użyto liczby mnogiej.
After our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, the fowl of the air, the cattle, the earth, over all the earth and every creeping thing that creepeth upon the earth.
Podobnego do nas. I niech panuje nad rybami morskimi, i nad ptactwem niebios, i nad bydłem, i nad całą ziemią, i nad wszelkim płazem pełzającym po ziemi.
This is a brand new scenario, brand new.
To zupełnie nowa sytuacja. Zupełnie nowa.
Because here, God is creating an order of being that is to have dominion.
Ponieważ tutaj Bóg tworzy porządek, w którym panować ma człowiek.
None of the angels have dominion.
Żaden z aniołów nie posiadał dominacji.
None of the angels have been created male and female.
Żaden z aniołów nie został stworzony jako mężczyzna lub kobieta.
This was a new order.
To był nowy rodzaj istot.
The Bible tells us clearly that angels are not like we are.
Biblia jasno mówi nam, że aniołowie nie są tacy jak my.
And why would God do this?
Dlaczego Bóg miałby tak uczynić?
You see, God was creating a new order of being who would understand the mindset of God even in the capacity of his creative ability.
Bóg stworzył nową istotę, która mogłaby zrozumieć sposób rozumowania Boga, nawet w aspekcie Jego zdolności stwórczych.
Because by bringing forth life and nurturing that life, we can learn to understand what it means to have the watch care of a loving God.
A to dlatego, że poprzez wydawanie na świat życia i poprzez karmienie tego życia możemy zrozumieć, czym jest opieka kochającego Boga.
If we bring forth children into this world, we know that we have to plant a hedge of protection around them.
Gdy wydajemy na ten świat dzieci, wiemy, że musimy postawić wokół nich ochronną zaporę.
Love requires.
Miłość tego wymaga.
Doesn't that make sense?
Czy tak nie jest?
Love requires.
Wymaga tego miłość.
And so God had put a hedge of protection around his creation, which is known as the commandments of God.
Tak więc Bóg postawił taki ochronny mur wokół swojego stworzenia, który jest znany jako Boże prawo.
But God was misunderstood at the level of his creation because they believed that they were now subject to rule, even though they were themselves exalted beings.
Bóg jednak został źle zrozumiany przez swoje stworzenia, ponieważ uwierzyli oni, że są teraz podporządkowani prawom, mimo tego, że byli jego wywyższonymi istotami.
And so this battle arose.
I tak rozgorzała ta bitwa.
God's answer in part to this problem is a new order of being.
Bożą odpowiedzią na ten problem było stworzenie nowego rodzaju istot.
God blessed them, and God said, now you're going to be fruitful and multiply.
I błogosławił im Bóg i rzekł do nich Bóg, rozradzajcie się i rozmnażajcie się.
He hadn't said that to any other angel.
Nie powiedział tego żadnemu aniołowi.
Replenish the earth, subdue it, have dominion. He hadn't said that to an angel either.
Napełniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną, panujcie.
God is the only one who had dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moves upon the earth.
Tego też nie powiedział żadnemu z aniołów. Panowanie należy jedynie do Boga.
Genesis 1, 26 and 28.
Panujcie nad rybami morskimi i nad ptactwem niebios i nad wszelkimi zwierzętami, które się poruszają po ziemi.
And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food, and the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of the knowledge of good and evil.
I sprawił Pan Bóg, że wyrosło z ziemi wszelkie drzewo przyjemne do oglądania i dobre do jedzenia oraz drzewo życia w środku ogrodu i drzewo poznania dobra i zła.
So God gave them a choice. God said, here's the choice. You can choose to know the good and to practice the good, or you can choose the knowledge of evil and have sadness, pain, and death.
Bóg dał im wybór. Bóg powiedział, wybierajcie. Możecie wybrać znajomość dobra, czynienie dobra, albo możecie wybrać poznanie zła i doświadczyć smutku, bólu i śmierci.
Choice is yours.
Wybór należy do was.
Free agent.
Droga wolna.
You can choose.
Możecie wybierać.
The greatest gift that God has ever given
Najwspanialszym darem, jaki Bóg kiedykolwiek dał we wszechświecie, jest dar wyboru.
anything in the universe is the gift of choice.
Bez tego daru wyboru bylibyśmy robotami.
Without the gift of choice, we would be robots. And any love that we receive from anyone else would be by force or compulsion or programming, but wouldn't be by choice, making it meaningless.
Miłość od innych uzyskiwalibyśmy siłą, poprzez odruch, przez oprogramowanie, ale nie byłaby ona z wyboru. Przez to byłaby ona bezwartościowa.
But the very nature of choice requires that we can actually choose.
Ta właśnie istota wyboru polega na tym, że możemy naprawdę wybrać.
That means we can choose against God.
To oznacza, że możemy dokonać wyboru przeciwko Bogu.
That is a risk that God took. But he didn't take it lightly.
Bóg dopuszcza takie ryzyko.
He was prepared to die for it.
Łatwo się z tym nie pogodził, przygotował się, by za to umrzeć.
Now the serpent was more subtle than any beast of the field which Jehovah God had made.
A wąż był chytrzejszy niż wszystkie dzikie zwierzęta, które uczynił Pan Bóg.
And he said unto the woman, Yea, has God said, you shall not eat of any tree of the garden?
I rzekł do kobiety, czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie ze wszystkich drzew ogrodu wolno wam jeść?
So he questioned the will of God.
Poddał w wątpliwość wolę Boga.
Well, he still does that today. He's very good at that. It's called higher criticism.
Dziś nadal to robi, jest w tym dobry. Nazywa się to wyższą krytyką.
We may eat of the fruit from the trees of the garden, but God did say you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die.
Możemy jeść owoce z drzew ogrodu, tylko z owocu drzewa, które jest w środku ogrodu, rzekł Bóg, nie wolno wam z niego jeść, ani się go dotykać, abyście nie umarli. 1 Mojżeszowa 3, od 2 do 3.
Genesis 3, 2 and 3. So in other words, death would be the consequence.
Innymi słowy, konsekwencją będzie śmierć, ponieważ to jasno wynika z analizy.
Because, simply put, to take it right down to its final analysis, if you choose not to follow the requirements of God, you'll have suffering, mayhem, death, murder, illness, disease, all those things brought upon you because you separate Willfully from God.
Jeśli zdecydujesz nie stosować się do Bożych wymogów, uzyskasz cierpienie, chaos, śmierć, morderstwo, chorobę, zarazę. Wszystkie te rzeczy spadną na ciebie, ponieważ z własnej woli odłączyłeś się od Boga.
Well, that is your choice then.
To twój wybór.
Well, Adam and Eve chose.
Adam i Ewa wybrali.
And they chose not to follow the requirements of God.
Wybrali niestosowanie się do Bożych wymogów.
Genesis 3:24 says, so he drove out the man, and he placed at the east of the Garden of Eden the cherubim and the flame of the sword which turned every way to keep the way of the tree of life.
W pierwszej Mojżeszowej 3:24 czytamy: I tak wygnał człowieka, a na wschód od ogrodu Eden umieścił cheruby i płomienisty miecz wirujący, aby strzegły drogi do drzewa życia.
So man was cut off from the tree of life.
Człowiek został odcięty od drzewa życia.
Did he instantly die?
Czy natychmiast zmarł?
No.
Nie.
He had so much vitality at that stage that it took him a while to actually die.
Na tym etapie miał w sobie tyle witalności, że jeszcze trochę czasu minęło, zanim rzeczywiście umarł.
So the death that we're talking about is not just a physical death.
Zatem śmierć, o której mówimy, nie jest śmiercią fizyczną.
We're talking about total death.
Mówimy o całkowitej śmierci.
The wages of sin is death, Romans 6:23.
Zapłatą za grzech jest śmierć. Rzymian 6:23.
Not a transition from one phase to another.
Nie jest to przejście z jednego etapu w inny.
It's death. That's what the Bible says.
Tak mówi Biblia.
And all the days that Adam lived were 930 years, and he died.
Adam przeżył 930 lat i umarł. Pierwsza Mojżeszowa 5:5. On umarł.
Genesis 5, verse 5. He was dead. Well, did God leave man to this death?
Czy Bóg zostawił człowieka na pastwę tej śmierci?
No. He had a promise for him.
Nie. On miał dla niego obietnicę, rozwiązanie.
Genesis 3:15. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed.
I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim nasieniem a jej nasieniem. On zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz go w piętę.
He shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Now, was Eve in trouble from that day onward?
Czy od tego dnia do dziś Ewa nadal jest w opresji?
Well, Eve died sometime after that, and who is then in trouble now?
Po pewnym czasie Ewa zmarła, więc kto teraz jest w opresji?
Surely that is not a reference.
Z całą pewnością to nie odnosi się do Ewy.
So who is the woman?
Kto więc jest tą niewiastą?
Well, we'll come to that in some more detail. The woman in the Bible, used in this prophetic sense, is a symbol of God's people.
Będziemy to szczegółowo omawiać. W Biblii niewiasta w znaczeniu proroczym jest symbolem ludu Bożego.
And we'll discuss this in a moment.
Za chwilę będziemy o tym mówić.
So when the Bible speaks of a woman, a bride, then it is a symbol of those that are betrothed to God.
Zatem gdy Biblia mówi o niewieście, oblubienicy, to jest to symbol tych, którzy zostali zaślubieni z Bogiem. To Jego lud.
That's his people. So in other words, I will put enmity between God's people and between thy seed, that is Lucifer's people, Satan's people, and her seed, singular.
Innymi słowy, ustanowię nieprzyjaźń między Jego nasieniem, którym jest lud Lucyfera, lud szatana, a jej nasieniem, liczba pojedyncza, ludem Bożym.
Out of her would come the seed that would save mankind.
Z niej wyjdzie nasienie, które uratuje ludzkość.
And that seed, says Paul, is singular reference to Jesus.
To nasienie, w liczbie pojedynczej, jak mówi Piotr, to odwołanie do Jezusa, a każdy, kto jest w Jezusie, może mieć przez Niego życie wieczne.
And anybody who is in Jesus can have eternal life through him.
On, rodzaj męski, nasienie, Zbawiciel, zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz go w piętę.
He, masculine, the seed, the Savior, shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. So there will be a war between them.
Będzie więc wojna pomiędzy nimi.
Now the Roman Catholic Church, not liking it the way it is, using the symbol of the woman as the church, changes it to mean Mary, who was not alive at that time and wasn't going to be alive for a long, long time, meaning that, well, the serpent would have had free reign for quite a few thousand years, which makes no sense whatsoever.
Ponieważ Kościołowi rzymskokatolickiemu nie spodobało się uważanie kobiety za symbol Kościoła, dokonał zmiany, aby ona oznaczała Marię, która w tamtym czasie nie żyła i jeszcze przez długi czas nie miała się narodzić. A to oznacza, że wąż mógł całkowicie swobodnie panować przez kilka tysięcy lat, co w ogóle nie ma sensu.
So the Douay Rheims online Bible says, I will put enmity between thee and the woman, and thy seed and her seed, and she shall crush thy head, and thou shalt lie in wait for her heel.
W internetowej Biblii Douay Rheims czytamy: Ustanowię nieprzyjaźń pomiędzy tobą a niewiastą, pomiędzy twoim nasieniem a jej nasieniem. Ona zmiażdży ci głowę, a ty zaczaisz się na jej piętę.
That's turned the whole gospel upside down.
To zmienia całą Ewangelię. To czyni zupełnie kogoś innego zbawicielem.
That has made somebody else the Savior.
Widać więc, że już od samego początku był ten konflikt.
So right from the beginning, it seems, there was this conflict. So in Revelation 12, we pick up the story.
W 12 rozdziale objawienia odnajdujemy tą historię.
And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun.
I ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta odziana w słońce.
See?
Widzicie?
Great wonder, a woman clothed with the sun.
Wielki cud. Niewiasta odziana w słońce.
And the moon under her feet.
I księżyc pod stopami jej.
We have two symbols there, the moon and the sun.
Mamy tutaj dwa symbole, księżyc i słońce.
And upon her head a crown of 12 stars.
A na głowie jej korona z 12 gwiazd.
So the number 12 is significant.
Liczba 12 jest tutaj znacząca.
And she, being with child, cried, travailing in birth, in pain to be delivered.
A była brzemienna i w bólach porodowych i w męce rodzenia krzyczała.
Now, Catholicism makes that literal and says Mary is going to have a child.
Katolicyzm nadaje temu sens literalny, mówiąc, że Maria ma urodzić dziecko.
But if you take it prophetically, that means out of God's people, the Messiah will come.
Ale jeśli nadamy temu sens proroczy, oznacza to, że z ludu Bożego wyjdzie Mesjasz.
That's what it means.
Takie jest tego znaczenie.
And there appeared another wonder in heaven, and behold, a great red dragon, having 7 heads and 10 horns and 7 crowns upon his heads.
I ukazał się drugi znak na niebie. Oto ogromny, rudy smok, mający 7 głów i 7 rogów, a na jego głowach 7 diademów.
And we've spoken about all of those issues before. The dragon, as we will find out, is Satan, Lucifer, the fallen angel.
Już mówiliśmy o wszystkich tych szczegółach. Smok, jak wiemy, to szatan, Lucyfer, to upadły anioł.
The 7 heads, a reference to what we saw in the book of Daniel, where all the kingdoms of the world have 7 heads if you tie them up.
7 głów to nawiązanie do tego, co czytaliśmy w księdze Daniela. Co razem wzięte oznacza, że wszystkie królestwa na świecie wywodzą się od 7 głów, jeśli je połączysz.
So over the course of history, what the battle would be.
Zatem jak wygląda ta bitwa na przestrzeni wieków?
And 10 horns and 7 crowns upon his head. So Lucifer is the ultimate ruler behind the scenes.
Zatem 10 rogów, a na jego głowach 7 diademów.
And the 10 horns is a reference to the kingdom.
Za kulisami Lucyfer to najwyższy władca.
Well, here is this Roman Catholic webpage that we've read before.
10 rogów to odwołanie do królestw. Oto katolicka strona internetowa, już ją oglądaliśmy.
Just to bring it into perspective here. It is no surprise that the woman would triumph over the red dragon, for Scripture says so at the very beginning.
Spójrzmy, bo naświetla ten temat. Nie jest niespodzianką, że niewiasta zatriumfuje nad rudym smokiem, gdyż Pismo Święte mówi o tym już na samym początku.
Refer Genesis 3:15, which states, And I will establish a feud between thee and the woman, between thy offspring and hers.
Ukazane jest to w 1 Mojżeszowej 3:15. Ustanowię niezgodę między tobą a niewiastą, między twoim potomstwem a jej.
She is to crush thy head, while thou dost lie in ambush at her heel.
Ona zgniecie ci głowę, a ty zaczaisz się na jej pięty.
So which version are they quoting?
Którą wersję przytaczają?
They're quoting the Roman Catholic version, right?
Przytaczają przekład rzymskokatolicki, prawda?
They're quoting the Jesuit Bible version.
Cytuję Biblię w przekładzie jezuickim.
Not even their own Good News quotes it like that.
Nawet ich przekład Good News Bible nie przytacza tego w taki sposób.
Even the Good News Bible has it right.
Nawet przekład Good News jest tu poprawny.
Only the Jesuit one quotes it wrong. Strange that they should use it, or not strange, understandable that they should use it to substantiate their theology.
Jedynie przekład jezuicki oddaje to niewłaściwie. Dziwne, że tym się posłużyli, a może nie dziwne. To zrozumiałe, że musieli się tym posłużyć, żeby podeprzeć swoją teologię.
They continue to say to Mary, the woman of Scripture and mother of men, notice this, who keep the commandments and hold fast to the truth concerning Jesus.
Dalej jest napisane: Maria jest niewiastą z Pisma Świętego i matką ludzi, którzy strzegą przykazań Bożych i trwają przy świadectwie o Jezusie.
Well, that is a distortion of the text as well, because it doesn't read like that.
To wypaczenie tego tekstu, bo on tak nie brzmi.
But this is a quote, a distorted quote, from Revelation chapter 12, verse 17.
Ale jest przecież cytat, to zniekształcony cytat z Objawienia 12:17.
Very interesting.
Bardzo interesujący.
So they apply Revelation 12, verse 17, to those who honor Mary and keep her commandments.
Objawienie 12:17 odnoszą oni do tych, którzy czczą Marię i strzegą jej przykazań.
Is that basically what you say?
Czy zasadniczo Maria o tym mówi?
Good.
Dobrze.
The church applies the beautiful words of wisdom.
Do Kościoła odnoszą się piękne słowa Księgi Mądrości 7:26.
She, the glow that radiates from eternal love. She, the untarnished mirror of God's majesty.
Jest odblaskiem wiecznej światłości, zwierciadłem bez skazy Bożego Majestatu, wiernym obrazem Jego dobroci.
She, the faithful image of his goodness. Now, who is really the express image of his brightness?
Kto w rzeczywistości jest wiernym obrazem Jego światłości?
Jesus.
Jezus.
So here we have a conflict.
Mamy tu sprzeczność, spór pomiędzy dwiema ideologiami.
We have a conflict between two ideologies. Because Mary is full of grace, Luke 1:28, Church through Pope Pius IX in his Ineffabilis Deus and Apostolic Constitution issued on December 8, 1854, confirmed the tradition.
Ponieważ Maria jest pełna łaski, Łukasz 1:28. Kościół przez papieża Piusa IX w Konstytucji Apostolskiej wydanej 8 grudnia 1854 roku zatwierdził tradycję.
Note the word tradition, they know it's not biblical, that held Mary as being conceived immaculate.
Zwróćcie uwagę na słowo tradycja, wiedzą, że to nie jest biblijne, stanowiącą o niepokalanym poczęciu Marii.
So the Roman Catholic Church applies Revelation 12 to Mary.
Więc Kościół katolicki 12 rozdział objawienia odnosi do Marii.
Of course, the reference is also that we keep her commandments, because that is the battle.
Oczywiście odwołuje się również do tego, by strzec jej przykazań. Bo to jest bitwa.
Well, the Pope can modify divine law from Bibliotheca, Papa, Article 2.
No cóż, papież może zmieniać prawo Boże. Prompta Biblioteka, artykuł 2.
And if we look at the Ten Commandments as they are given in the Bible, and we compare it to the Ten Commandments as given by the Roman Catholic Church, even their Bible, their official Bible has it right.
Spójrzmy na 10 przykazań, które są podane w Biblii i porównajmy je z 10 przykazaniami podawanymi przez Kościół katolicki. Nawet w ich Biblii, w ich oficjalnej Biblii są one poprawne.
Only their catechism book has it wrong.
Jedynie w ich katechizmie są one błędne.
The original commandments given by God, thou shalt have no other gods before me.
Autentyczne przykazania dane przez Boga. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie.
Well, I am the Lord your God, you shall have no other gods before me.
Jam jest Pan, Bóg twój, nie będziesz miał innych bogów obok mnie.
That's the same. The second commandment, thou shalt not make for yourself any graven image, or any likeness, or anything in heaven above, on the earth beneath.
Tu są takie same. Drugie przykazanie. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie w górze i na ziemi w dole, nie będziesz się im kłaniał i tak dalej.
You shall not bow down to them, etc., etc., etc. That commandment is gone.
To przykazanie zniknęło.
Yeah. Gone in the Roman Catholic Catechism.
Zniknęło z rzymskokatolickiego katechizmu.
So, the third commandment, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, now here becomes the second commandment.
Trzecie przykazanie. Nie nadużywaj imienia Pana Boga Twojego. Tutaj to jest drugie przykazanie, widzicie?
See that?
Remember the Sabbath day?
Pamiętaj o dniu sabatu.
Keep holy the Sabbath day is now the third commandment, where it was before.
Święć dzień sabatu. To teraz trzecie przykazanie, podczas gdy jest ono czwartym.
And then the rest are the same. Honor thy father, thy mother, do not steal, etc., do not kill, etc., all the way down.
Pozostałe są takie same. Czcij ojca swego i matkę swoją i tak dalej. Nie kradnij, nie zabijaj.
Thou shalt not bear false witness, thou shalt not bear false witness.
Aż do końca. Nie mów fałszywego świadectwa.
But they've taken out one, so now they have to divide the 10th to two, which is the thou shalt not covet commandment, which Paul clearly lists as one commandment.
Nie mów fałszywego świadectwa. Ale jedno przykazanie usunęli. Więc teraz musieli podzielić dziesiąte przykazanie mówiące, aby nie pożądać, na dwa, które Paweł wyraźnie wymienił jako jedno przykazanie.
Thou shalt not covet thy neighbor's house, thou shalt not covet thy neighbor's wife, nor his manservant, nor his maidservant, nor his ox, nor his ass, nor anything that is thy neighbor.
Nie pożądaj domu bliźniego swego, nie pożądaj żony bliźniego swego, ani jego sługi, ani jego służebnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego.
Now please note how they have to turn it round.
Zwróćcie uwagę, że musieli tutaj zamienić kolejność, bo pozbawionym sensu byłoby zrobienie jednego przykazania z nie pożądaj domu bliźniego swego.
Because it really doesn't make any sense to say, as a whole commandment, thou shalt not covet thy neighbor's house.
To nie brzmi sensownie, prawda?
That doesn't make any sense, right?
Dokonano podziału, zmieniono kolejność i uzyskano dziewiąte przykazanie.
So they've split it rather the other way around and made the ninth commandment, thou shalt not covet thy neighbor's wife.
Nie pożądaj żony bliźniego swego.
Well, at least they acknowledge that the wife is more important than the house.
Przynajmniej przyznali, że żona jest ważniejsza od domu.
And then, thou shalt not covet thy neighbor's goods.
Kolejne przykazanie to nie pożądaj rzeczy bliźniego swego.
So they've split that round a little bit. Now, Protestantism in the Augsburg Confession is just a little bit more honest than that and leaves it in the right order, although the commandments don't make much sense there.
Zatem trochę przestawili kolejność i podzielili je. Protestantyzm wyznania augsburskiego jest w tej sprawie bardziej uczciwy i pozostawia właściwą kolejność, mimo że wtedy przykazania nie brzmią sensownie.
So that's an interesting analogy.
To interesująca zbieżność.
So one commandment is gone, and one commandment a day has been shifted.
A więc jedno przykazanie zniknęło, a jedno zostało zmienione.
The Sabbath now here is not the seventh day, but the first day.
Teraz dniem sabatu nie jest dzień siódmy, lecz dzień pierwszy, a dziesiąte przykazanie podzielone zostało na dwa, tak aby znów było 10 przykazań.
And the 10th commandment is split into two, so that we have 10 commandments again. So this is the law of Catholicism, and those that follow Mary must keep these commandments.
Takie jest prawo katolicyzmu i tych przykazań muszą przestrzegać ci, którzy podążają za Marią.
As we will see in another lecture, this is an interesting little tug of war between two rulers, God of heaven and the prince of this world.
Podczas jednego z kolejnych seminariów zobaczymy, że rozgrywa się zaciekła walka pomiędzy dwoma władcami, między Bogiem nieba a księciem tego świata.
Well, we continue. The Catholic Encyclopedia admits this quite freely.
Idźmy zatem dalej.
The Church, after changing the day of rest from the Jewish Sabbath or the seventh day of the week to the first, made the third commandment, although it should be the fourth commandment.
Katolicka encyklopedia otwarcie się do tego przyznaje. Kościół po dokonaniu zmiany dnia odpoczynku żydowskiego sabatu, siódmego dnia tygodnia na pierwszy dzień, sprawił, że trzecie przykazanie, które powinno być czwartym przykazaniem, tutaj przyznają, że musieli usunąć jedno, w przeciwnym razie nie byłoby ono trzecim, prawda?
So here they admit that they must have removed one, otherwise it wouldn't be the third one, right? They admit it. Referred to Sunday as a day to be kept holy as the Lord's Day.
Przyznali się do tego. Dotyczy niedzieli jako dnia, który należy święcić jako dzień pański.
But Jesus says in Matthew chapter 5, 17, think not that I am come to destroy the law and the prophets.
Ale Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza 5,17: Nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon albo proroków.
I've not come to destroy, but to fulfill.
Nie przyszedłem rozwiązać, lecz wypełnić.
He lists them out to show you. And then he continues to say, not one jot or one tittle will by any means disappear from the law until all has been accomplished, till heaven and earth pass away.
Wypełnić. Pokazać wam. Dalej mówi, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z zakonu, aż wszystko to się stanie. Póki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminą z zakonu.
Not one jot, not one tittle will pass from the law. So according to the Bible, the law stands forever.
Zgodnie z Biblią prawo trwa wiecznie.
Roman Catholicism says, no, we're above the Bible, we change the law.
Rzymski katolicyzm mówi, nie, my jesteśmy ponad Biblią, zmieniamy prawo.
Revelation 12:4.
Objawienie 12:4.
His tail, this is now the serpent's tail, drew the third part of the stars of heaven.
A ogon jego, ogon smoka, zmiótł trzecią część gwiazd niebieskich.
If you look at Hebrew parallelism in the Bible, you find that the stars represent in this prophetic sense angels.
Z hebrajskiego paralelizmu w Biblii dowiemy się, że gwiazdy w tym proroczym znaczeniu symbolizują aniołów.
So we can say that Satan drew one-third of the angels with him, and it cast them to the earth.
Można więc powiedzieć, że szatan zrzucił ze sobą trzecią część aniołów i strącił je na ziemię.
And the dragon stood before the woman, which was ready to be delivered, to devour her child as soon as it was born.
I stanął smok przed niewiastą, która miała porodzić, aby, skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecię.
Out of God's people would come the Messiah.
Spośród Bożego ludu miał wyjść Mesjasz, a szatan przyglądał się wypełniającym się czasom, które precyzyjnie podano w księdze Daniela.
Satan was watching the times of fulfillment, which are given in the book of Daniel precisely. And he was looking and waiting for the deliverance of the child.
Obserwował i czekał na narodziny dziecka, a gdy dziecko to miało się narodzić, chciał natychmiast je zgładzić.
And when this child was to be born, he wanted to destroy him instantly. And she brought forth a man-child who was to rule all nations with a rod of iron.
I porodziła syna, chłopczyka, który rządzić będzie wszystkimi narodami laską żelazną.
And the child was caught up unto God and to his throne.
Dziecię jej zostało porwane do Boga i do jego tronu.
In one verse, you have the birth of the Messiah, and you have his resurrection, and you have his ascension into heaven.
W jednym wersecie mamy narodziny Mesjasza i jego zmartwychwstanie i mamy też jego wstąpienie do nieba. Wszystko w jednym wersecie.
All in one verse. But you can see it's a very masculine verse, although Catholicism would like to emulate it, and therefore they have Mary's ascension into heaven.
Jak widać, to bardzo męski werset, więc katolicy chcieli go zmiękczyć. Stąd też mamy wzięcie Marii do nieba.
So she also dies, but is woken up and has an ascension into heaven.
Ona zmarła, ale została wzbudzona i zabrana do nieba.
So everything is accounted.
Zatem wszystko to jest fałszerstwem.
And the woman fled into the wilderness, where she has a place prepared of God, that she should feed her there 1,203 score days.
I uciekła niewiasta na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga, aby ją tam żywiono przez 1260 dni.
Now, if this is Mary, we have a problem, right?
Gdyby to była Maria, mielibyśmy problem, prawda?
If this is Mary, we have a problem, because how does Mary fulfill the prophecy of fleeing into a wilderness for 1,260 days, prophetically speaking?
Bo w jaki sposób Maria wypełnia słowa proroctwa o ucieczce na pustynię na 1260 dni? W proroczym znaczeniu.